Cześć, witajcie bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj przygotuję dla Was polewę czekoladową. Zapraszam. Moi drodzy, każdy z nas dobrze wie, że deser jeszcze lepiej smakuje, gdy jest polany czekoladą. Dlatego w dzisiejszym filmie przygotuję dla Was polewę czekoladową na bazie gorzkiej czekolady. A do przygotowania przepisu potrzebujemy gorzką czekoladę minimum pięćdziesięcioprocentową, śmietankę trzydziestoprocentową, masło oraz kakao. Przepis jak zawsze znajdziecie na platformie cookidoo. Ja już go sobie ustawiłam w moim tygodniu i rozpoczynamy gotowanie. Na początek do naczynia miksującego dodajemy dwieście gramów gorzkiej czekolady pokrojonej na kawałki, połamanej. Zamykamy i rozdrabniamy pięć sekund, obroty, pozycja siedem. Otwieramy naczynie i zgarniamy czekoladę na dno naczynia miksującego. Kolejno dodajemy dwieście gramów śmietany trzydziestoprocentowej w temperaturze pokojowej. Kolejno dwadzieścia pięć gramów masła miękkiego oraz jedną, dwie łyżeczki kakao naturalnego, niesłodzonego. Zamykamy naczynie i wyrabiamy dwie minutki, pięćdziesiąt stopni, obroty, pozycja dwa. Polewa powinna być gotowa, w razie czego, w razie potrzeby możemy wymieszać kopystką. Zobaczcie, jak wygląda. Pięknie. Gęsta. Przeleję ją teraz do słoiczka.
Polewa czekoladowa to świetny dodatek do wielu deserów i ciast. Przykładowy przepis znajdziecie tutaj. Prawidłowo przygotowana polewa powinna być dość gęsta, błyszcząca oraz odpowiednio ciemna. Jej kolor oczywiście jest uzależniony od ilości i rodzaju użytego kakao. Moi drodzy, przepis jak zawsze znajdziecie w opisie tego filmu. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, zostawcie łapkę w górę, koniecznie komentarz. Dzisiaj Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia.